Witaj, z tej strony Rafał Stępień, a to jest druga część materiał, materiału wideo na temat jak reklamować się w internecie, a dokładnie jak tworzyć reklamę na Facebooku. W poprzednim materiale opowiedziałem Ci takie teoretyczne kwestie i doszliśmy do tego momentu, gdzie właśnie tworzymy reklamę. Czyli tutaj u góry klikasz ten mały trójkącik, tworzysz sobie najpierw fanpage'a, a następnie klikasz tutaj utwórz reklamę. Pojawia Ci się tutaj kilka dostępnych kampanii reklamowych, jakie oferuje Facebook. I to, co wybieramy, to zwiększenie konwersji w witrynie. Pierwsze, co robimy, to wpisujemy adres strony, na którą będą kierować nasze reklamy. Dla przykładu wpiszę własną. Dalej będziemy tworzyć piksel konwersji, który będzie mierzył właśnie skuteczność naszej strony. Będziemy wiedzieć, ile osób zapisało się na przykład do naszego formularza. W zależności tutaj od layoutu Facebooka, bo on się tak zmienia ciągle, tutaj możesz mieć też taki plusik, że klika, klikasz ten plusik i wtedy się tworzy ten piksel konwersji. U mnie jest akurat tak, że tutaj wybieram, wybieram, co ma ten piksel badać. Tutaj akurat wybiorę, że dokończycie rejestrację, czyli ktoś się zarejestrował, żeby to zobaczył. I jak ten piksel konwersji zamieścić i gdzie go zamieścić. Ten piksel konwersji należy umieścić w stronie potwierdzającej zapis, czyli nie, nie na tej stronie, gdzie kierujemy reklamę, tylko dopiero na stronie, która będzie potwierdzeniem zapisu. I na tej stronie właśnie zamieszczamy ten kodzik, który no właśnie jest pikselem konwersji i należy go e, umieścić w kodzie strony pomiędzy znaczniki head. Następnie klikamy kontynuuj. Tu możemy zmienić również nazwę kampanii w zależności od, od zapotrzebowania. I podczas tworzenia pierwszej reklamy będziesz miał takie informacje, informacje odnośnie konta reklamowego, o pochodzenie właściciela. Tutaj takie pytanie, w jakiej walucie będziemy się rozliczać za reklamę, strefa czasowa.
Następnie do kogo będziemy kierować tą reklamę. Możemy mieć utworzoną grupę niestandardowych odbiorców. Ten temat jest troszkę bardziej zaawansowany, dlatego przeznaczę na to specjalny materiał wideo. Dalej mamy lokalizację. Podajemy, gdzie chcemy właśnie, żeby ta nasza reklama została wyświetlana. Dalej, w jakim przedziale wiekowym ma być wyświetlana ta reklama. I jeśli chodzi o użytkowników na Facebooku, to w wieku pomiędzy piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia, to tych użytkowników na Facebooku jest najwięcej. Jednak tutaj warto się zastanowić, czy, czy akurat ta grupa będzie najlepsza. Ponieważ jeśli chodzi o grupę na przykład między dwudziestym piątym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia, no to to są te osoby, które mają już jakiś swój biznes, mają pracę, a właściwie mają pieniądze, czyli te osoby będą bardziej skłonne na przykład nam zapłacić. Następnie możemy rozdzielić naszą reklamę, czy chcemy ją kierować do, do mężczyzn, czy tylko do kobiet, czy akurat do wszystkich, bo to wiadomo, jeśli będziemy mieć jakąś bieliznę damską, czy buty na obcasach, no to nie będziemy kierować ją do mężczyzn. Następnie język, polski oczywiście. I tutaj mamy jeszcze dwa takie parametry: zachowania i zainteresowania. Możemy właśnie tutaj wskazać Facebookowi, Facebookowi, jakim osobom ma ta reklama się pokazywać, czyli jeśli ktoś się interesuje tym i tym, no to ta reklamę pokaż mu. Co tutaj mogę podpowiedzieć? No to ogólnie to tutaj już sam Facebook nam jakieś kategorie podpowiada. Jeśli na przykład byś robił szkolenia z motywacji, to możesz tutaj po prostu napisać na przykład motywacja, po angielsku, o, sport motorowy, źle złapało, możemy tutaj oczywiście to usunąć, jak coś jest nie tak. Motywacja. Możemy również używać angielskich nazw. Mówcy yy, motywacyjni, czyli jakieś osoby właśnie z tej branży, na przykład Les Brown, jakichś prelegentów związanych właśnie z tym tematem. I takich osób tutaj sobie można bardzo dużo porzucać. I warto nawet, żeby było ich nawet ze dwudziestu. Wtedy po prostu będzie lepiej.
Jeśli chodzi o zachowania, no to tutaj możemy wskazać e, na przykład, że taka, taka reklama ma być skierowana tylko do użytkowników na przykład urządzeń przenośnych, do administratorów e, stron facebookowych, do osób, które podróżują, do biznesmenów na przykład też. I dalej mamy to, co nas najbardziej interesuje, czyli ile chcesz wydać. Takie głupie pytanie tutaj mamy od Facebooka, bo przecież każdy z nas chciałby jak najmniej, a najlepiej to zero złotych. Dobrze, ale no to, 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 co tutaj mamy, to budżet dzienny albo budżet całkowity. Czyli po prostu określamy, ile chcemy na dzień wydać na reklamę. Albo wskazujemy budżet całkowity, jaki chcemy wydać na naszą kampanię reklamową, a następnie określamy, ile ta reklama przez jakiś czas ma się wyświetlać. Tutaj po prawej stronie masz taki szacunkowy dzienny zasięg reklamy. I widzisz tutaj, że tak na oko e, tą reklamę zobaczy od trzy tysiące siedemset do dziewięciu tysięcy siedmiuset osób. To jest bardzo uzależnione od tego naszego budżetu. Im większy, tym tych osób będzie więcej. Dobrze, dalej przechodzimy do wyglądu reklamy. Mamy tutaj trzy takie właściwie możliwości. Możemy używać pojedynczego obrazu, materiału jakiegoś wideo, albo takich, albo wiele obrazów na jednej reklamie. Taka nowość w sumie, no już troszkę jest, ale nowość, jeśli chodzi o Facebooka. Tu możemy wybrać fanpage'a, czyli jeśli mamy kilka fanpage'y, to wskazujemy, w ramach którego fanpage'a chcemy utworzyć reklamę. Tutaj wybiorę pojedynczy obraz, dlatego przykładu będziemy tutaj dalej działać. W tym miejscu wpisujemy nagłówek, czyli ten, co jest pod obrazkiem. Tutaj tekst, który znajduje się nad obrazkiem. Możemy dodać również przycisk, który będzie właśnie tutaj po prawej stronie. I również możemy dodać jeszcze dodatkowy tekst pod tym nagłówkiem.
I również możemy, mamy taką możliwość, aby wskazać, gdzie ta reklama ma się pojawiać. Czy ona ma wyświetlać się w aktualnościach na komputerach, czy w aktualnościach na urządzeniach mobilnych, w prawej kolumnie na komputerze i dla sieci odbiorców. Jeśli któryś z tych typów nie chcemy, to możemy tutaj po prostu to usunąć. Też jest tutaj takie dobre, że od razu mamy podglądy tych stron, jak one będą wyglądać. Także jest to bardzo ciekawe. I w sumie jeśli chodzi o takie podstawy zagadnienia tworzenia tej reklamy na Facebooku, to byłoby praktycznie tyle. Teraz pozostaje tylko nic, jak złożyć zamówienie. Tutaj otworzy się okienko, gdzie będziesz pokazywać metody płatności za tą reklamę. Wskazywać raczej metody płatności. Możesz za pomocą PayPala albo karty kredytowej. Wpisujesz odpowiednie pola i po uzupełnieniu dajesz klik, kontynuuj i Twoje zgłoszenie reklamy zostaje wysłane do Facebooka. Jak to klikniesz, to od razu zostaniesz przekierowany do menadżera reklamy, gdzie będziesz właśnie widział swoją reklamę, jej, jej właśnie statystyki. Będziesz wiedział, ile razy się wyświetliła, ile osób kliknęło w nią, jakie tam koszty ona generuje. Możesz tam właśnie też sprawdzać, czy sprawdzać, zmieniać budżet. Także masz tam do niej pełną kontrolę, pełny wgląd, możesz nią w każdej chwili wyłączyć, włączyć. W porządku, to to wszystko, co chciałem Ci w tym materiale wideo opowiedzieć. Także dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.